Siemaneczko, witajcie w pierwszym odcinku serii Minecraft Survival. Jesteśmy na serwerze Minefox. I tak jak już widzieliście, nie wiem, czy widzieliście, ale był odcinek, gdzie mówiłem, że przerywam serię z Minecraft Creative i zastąpię tą serię tą, czyli Minecraft Survival.
Co?
To już jest przypisane, barwione.
Czekaj!
Jest ze mną dzisiaj oczywiście Dobronek 1, a ja jestem Ninja Super.
Hej.
Nagramy sobie dzisiaj właśnie.
Ja tu kiedyś grałem, ale nie tak.
Tepnij się.
Typy.
Proszę.
3 sekundy. Ała! Spadłem w dół.
Naprawdę?
No.
No ja tu się właśnie zrespiłem.
Ej, to chodźmy, to gdzieś zrobimy bazę.
Chodzę do ciebie.
Ja tu jedną noc spędzę i pójdę dalej.
Tam już jest bedrock.
Ja mam windę. Na samym dole jesteś?
No ale nie spadaj, ja idę do ciebie. Tepam się.
Ale ja spadłem. Nie, czekaj, wydostanę się jakoś.
Ja też się jakoś próbuję.
Nie, ja zaraz za chwilę cię tepnę.
A nie, już ja już jestem w jakichś korytarzach.
Znajdziesz mnie?
O, widzę twój nick. Gościu? Oczywiście ja też mam swój
Ja jestem za tobą, wiesz?
Oczywiście ja też mam swój serwer, na którym już dawno nie graliśmy.
Tu możemy zrobić bazę.
No wiem, ale ja wolę się jeszcze wydostać i potem zobaczyć, gdzie my jesteśmy.
To ja tu się powoli podsadzam.
Mam 1,5 serduszka.
Ja mam wszystkie.
Bo ciągle spadałem.
Wydostałem się.
Dobra, tepam. Proszę.
Okej. Jesteśmy w bardzo popsutym miejscu.
No to tepam. 3 sekundy.
Jesteśmy w bardzo zepsutym miejscu,
No. To ja idę gdzieś.
w którym są dziury.
To ja idę gdzieś indziej.
Ja by daleko zszedłem odtąd.
Ja też, bo widzę, że ktoś tu już zrobił demolkę.
Ja! Padliśmy tam za.
Wpadłem tam, gdzie ty.
O tu gdzieś słońce, nie?
No, gdzieś tam dalej.
Ty nie masz mieczu?
Mam miecz.
O tu coś się dzieje. Tu nie spadaj.
O, tu jest.
Tu gdzie ja jestem nie spadaj, bo tu jest wielka dziura.
Ja tu mam światło. Uuu! Ładna nawet baza.
Ja!
Dziura z lawą.
Gdzie ty jesteś?
W jakiejś bazie.
Ja tepam.
Nie, nie tepaj. Tu, halo, widzisz mój nick? Idź do przodu. Nie, jednak za tobą.
Tu?
Za tobą. Koło ciebie. No. O tu, no, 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 jej. Patrz, nawet ładna baza.
Ja tepam na spawna. A potem inne miejsce.
No, już. Mogę tepać?
Tepnij. Tepłem.
Fajne. Może na tych górach by zrobiliśmy.
No o, tam jest ładna góra.
To jest fajna góra na domek.
Właśnie o to mi chodziło.
Ale ktoś już tu zamieszkał. Pan zombiak. Tak, ktoś już tu mieszka na tej górze.
Miałeś rację. Ale możemy...
Ale wysoko na górze będziemy mieszkać.
No właśnie. A może w tej drugiej?
W tej ma... Okej.
Bo patrz.
Bo tu coś...
Bo tu jest wybudowane. Chodź tu.
<gasps>
Nie mam pochodni.
Światło widzę. Chyba będzie klepa.
No. Ile już trwa? 8.
Nie! To jest zakopana kopalnia. Zakopana kopalnia, Alan.
Ej no. A ja mam czkawkę. Żelazko.
Gdzie ty poszłeś?
Gdzie ty poszłeś?
Nie mogę wykopać żelaza.
Tu, okej. To mnie ciekawi, że tu jest tajemne przejście.
Ja już mam tytuł do tego odcinka.
Alan, chodź tu.
Dobra, ja się już z wami żegnam. O, widzę.
Spadłem, Alan! Ratuj! Spadłem! Na pitole!
Widzę. Widzę. No halo, tutaj. Skaczę.
Dobrze?
Dobra, ja się z wami już żegnam. Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się spodobało,
Nie żegnaj! Nie!
koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz i suba. Ja się z wami żegnam. Pa, pa, pa. Pożegnaj się.
Pa, pa!